Witam, Piotr Kiewra. Rozmawiamy, no bardziej to chyba przypomina monolog niż rozmowę, ale to nieważne. Rozmawiamy o samouzdrawianiu i wskazuję Ci wiele różnych dróg, wiele różnych propozycji, wiele różnych spojrzeń na temat zdrowia. Bo jestem przekonany, moja świadomość mi to podpowiada, że zdrowie jest w naszej głowie. Ono się bierze od naszego nastawienia, od sposobu myślenia właściwie, a jeszcze bardziej od tego, by to myślenie, to nadmierne myślenie, tych zbyt wiele myśli, które niestety w nas są, które nas prześladują, żeby je odstawić na bok, by ciało sobie radziło samo, by korzystało z natury, by jak najbliżej było natury. I podpowiadam Ci mnóstwo różnych rozwiązań. Często one mi przychodzą, najczęściej mi przychodzą z własnej praktyki, bo doświadczam wielu zmian w swoim życiu. W momencie, gdy wprowadzam te zmiany, nie tylko wtedy, kiedy coś wiem, jestem o czymś przekonany, ale kiedy to staje się moim sposobem, stylem życia. Gdzieś wchodzi we mnie głęboko i żyję tak, jak o tym mówię i tak, jak o tym wiem. Czyli nie wystarczy wiedzieć, trzeba jeszcze to zrobić. I jedną z tych rzeczy, z takich bardzo ważnych rzeczy, jest wdzięczność. Chodzi o to, żeby być wdzięcznym. I to wdzięcznym nie dlatego, że musimy być wdzięczni za coś, za to, że ktoś nam coś zrobił, za to, że ktoś był wobec nas grzeczny, za to, że nas coś miłego spotkało. Ale chodzi w ogóle o postawę wdzięczności. Czyli chodzi o to, by w naszym życiu postawa wdzięczności była tą podstawową postawą. By po prostu być wdzięcznym. Cokolwiek się w naszym życiu wydarzy, to znaczy, że się musiało wydarzyć, że się powinno wydarzyć. A jeżeli się wydarzyło, to znaczy, że wydarzyło się z jakiegoś powodu. Nawet jeżeli cię spotykają problemy, to według mnie powinieneś czy powinnaś być za te problemy wdzięczny czy wdzięczna. Dlaczego? Dlatego, że problemy nas uczą.
Problemy kształtują naszą siłę, kształtują naszą wytrwałość, cierpliwość, sprawiają, że stajemy się lepszymi ludźmi. Oczywiście wtedy, kiedy wyciągamy wnioski z tych problemów, bo jeżeli ich nie umiemy odczytywać, to w tych momentach jakby dostajemy kolejne i kolejne i kolejne. I dzieje się to tak do momentu, kiedy dojdziemy do wniosku, kiedy zaczniemy czytać, że problemy są po to, żeby nas doskonalić. Jeżeli to zrozumiemy, jeżeli nauczymy się je rozwiązywać albo zmienimy myślenie, to się okaże, że nagle problemy przestają się pojawiać. Bo one pojawiają się, by nas doskonalić. Gdy się zaczynamy rozwijać, gdy zaczynamy to wszystko rozumieć, tych problemów się pojawia mniej. I dlatego warto być wdzięcznym również za problemy, bo jesteśmy wtedy wdzięczni za naukę, którą otrzymujemy, za to, że stajemy się lepszymi ludźmi. I wdzięczność, sama postawa wdzięczności może sprawić, że tych problemów się zacznie pojawiać w naszym życiu mniej. Ale tu nie chodzi o to, żeby być wdzięcznym za coś, dlatego że na coś liczymy. Tu chodzi o bezinteresowną wdzięczność. Chodzi po prostu o wdzięczność. Nic więcej, tylko o wdzięczność. Wdzięczność daje nam zrozumienie. Jest gwarancją, że rozumiemy, że jesteśmy uważni, że potrafimy czytać te rzeczy, które się w naszym życiu zdarzają. Wyciągamy z nich wnioski po to, by na przyszłość było łatwiej. I za co możesz być wdzięczny? Za każdy krok w swoim życiu. Za to, że jesteś taki, jaki jesteś. Jeżeli taki będziesz za to wdzięczny, to się okaże, że zaakceptowałeś siebie, że akceptujesz siebie w całej rozciągłości. Wszystkie swoje wady, zalety, wszystkie swoje słabości, które do tej pory postrzegałeś jako słabości, nagle się okaże, że tak naprawdę są twoimi zaletami, że potrafisz być za nie wdzięczny. No i doszliśmy do takiego miejsca, bagienka. I można by powiedzieć, że wielu by powiedziało, że to jakieś brzydkie miejsce, a według mnie jest piękne. I za to, że je spotkałem na swojej drodze, też potrafię być wdzięczny.
Bo to jest źródło wody, źródło wilgoci. To jest piękne miejsce dla wielu zwierząt. To jest miejsce, rodzinne miejsce dla wielu zwierzątek, choćby dla żab, dla ryb, dla ptaków, dla dzików. Więc można być wdzięcznym za piękną pogodę, ale również za złą pogodę. Można być wdzięcznym za również za zdrowie swojego ciała. Nawet jeżeli ono nie jest idealne, to jest jakie jest. I może się okazać, że będąc wdzięcznym za to, że masz akurat takie zdrowie, jakie masz, a być może wiele rzeczy w twoim zdrowiu nie jest jeszcze takich, jakie byś chciał czy chciała, ale dzięki wdzięczności to się może zmienić. Bo twoje ciało, w momencie, gdy będziesz wdzięczny swojemu ciału za cokolwiek, również za te niedomagania, bo one tak naprawdę są językiem, w którym twoje ciało komunikuje ci pewne rzeczy, prosi cię o pewne zmiany w twoim stylu życia. I jeżeli będziesz wdzięczny, to znaczy, że rozumiesz, co ciało do ciebie mówi. Więc bądź wdzięczny. Również za ból, za cierpienie, bo to jest język, dzięki któremu się dowiadujesz o tym, że coś robisz nie tak, bo to jest twoja decyzja. Każdy ból, który się w twoim ciele pojawia, każdy ból, każde cierpienie, które się pojawia w twoim umyśle, czy w formie na przykład jakichś niechcianych emocji, to jest sygnał, że coś robisz nie tak. Że albo źle myślisz, albo podejmujesz nieodpowiednie decyzje, które cię prowadzą do takich bagienek w swoim życiu. Sam się tam zaprowadziłeś, sam ugrzązłeś w tych bagienkach. I wdzięczność mówi, że ty to rozumiesz. Wdzięczność jest właśnie takim twoim językiem zrozumienia. Dzięki wdzięczności będziesz się rozwijał, bo ci twoje ciało, twój umysł, twoje serce, twoja dusza będą ci podpowiadały kolejne kroki w twoim życiu. Właśnie dzięki wdzięczności. Bo je rozumiesz. Dlatego dostajesz kolejne sygnały. Możesz być wdzięczny za piękną pogodę, ale możesz być też wdzięczny za złą pogodę. Ale to tylko w twoim mniemaniu ona jest zła. Bo tak naprawdę nie ma złej pogody. Jeżeli pada deszcz lub jest burza, to jest w tym piękno. Zauważ to. Skąd byś wiedział, jak smakuje słoneczna, piękna, ciepła pogoda, gdybyś nie wiedział, że oprócz takiej pogody jest również zupełnie inna. Jest również wietrzna, burzowa, deszczowa, śnieżna.
Jest również zimno. Więc powinieneś być wdzięczny. Naucz się tej postawy wdzięczności. Bądź wdzięczny nie tylko za wiosnę i lato, ale bądź wdzięczny za jesień, za zimę, bądź wdzięczny za noc, bądź wdzięczny za złą politykę, którą obserwujesz, za złe wiadomości. Bądź wdzięczny za twoje poślizgnięcia, za twoje upadki, za twoje niechciane rzeczy w twoim życiu. Bądź wdzięczny. Jeżeli będziesz za takie wdzięczny, to dostaniesz tych lepszych, tych, za którymi tęsknisz znacznie więcej. Bądź wdzięczny za niedostatek, bo niedostatek cię uczy właśnie postawy wdzięczności, doceniania tego, co się ma, zauważania tego, jak jesteś hojnie przez naturę, przez świat, przez wszechświat, przez Boga, czy przez społeczeństwo, przez cokolwiek innego, przez twoich partnerów, ludzi, którzy cię kochają. Jak jesteś hojnie obdarowywany. Zauważ to. A oświadczasz, czy pokazujesz, okazujesz to swoje docenienie, to, że to zauważasz właśnie poprzez wdzięczność. Dlatego bądź wdzięczny. Bądź wdzięczny za wszystko, co jest związane z twoim ciałem. Bądź wdzięczny za wszystko, co jest związane z twoją sytuacją materialną. Bądź wdzięczny za to, że jesteś. Bądź wdzięczny za to, że są wokół ciebie tacy ludzie, jacy są. Bądź wdzięczny za przyjaciół, ale również za wrogów. I to jest wielka sztuka, być wdzięcznym za wrogów, doceniać swoich wrogów, bo dzięki swoim wrogom dowiadujesz się wielu rzeczy o sobie. Dowiadujesz się, jaki jesteś piękny, jaki jesteś bogaty wewnętrznie, dzięki właśnie swoim wrogom. Jak i dzięki swoim wrogom stajesz się silniejszy. Zrozum to. To twoi wrogowie sprawiają, że jesteś taki silny. Twoim wrogiem może być wielka, wysoka góra, na którą się wspinasz. Dzięki tej wspinaczce rośnie twoja siła, wytrzymałość, twoje ciało nabiera sprawności. A ta góra jest tylko metaforą twojego życia. I się wspinasz cały czas do góry i dzięki tej wspinaczce nabierasz siły. To twoje życie jest taką jedną wielką wspinaczką. Czasami jesteś na dole i bądź wdzięczny, że się znajdziesz tam na dole. Bo dzięki temu, że się znajdziesz na dole, masz szansę wejść na górę i zobaczyć coś pięknego ze szczytu. Także widzisz, za wszystko możesz być wdzięczny.
Również za to, co ja teraz mówię. Ta postawa wdzięczności. Spróbuj to poćwiczyć. Zacznij to ćwiczyć i zobaczysz, że dzięki tej postawie wdzięczności z dnia na dzień twoje zdrowie się zacznie poprawiać. Ćwicz to dzisiaj, ćwicz jutro, bądź wdzięczny przez tydzień, przez miesiąc, przez rok. Bądź wdzięczny zawsze. Aż się tej postawy wdzięczności nauczysz. Ona stanie się częścią ciebie. Będziesz wdzięczny cały czas. A zobaczysz, jeszcze kolejna rzecz się zdarzy. Będzie to swego rodzaju medytacja. Bycie wdzięcznym może być dla ciebie swego rodzaju medytacją. Dzięki temu znikną od ciebie złe myśli, te negatywne myśli. I to jest kolejna jakby pozytywna rzecz wynikająca z postawy wdzięczności. Mianowicie w twoim życiu się znacznie zmniejszy ilość negatywu, a być może całkiem się wyeliminuje. Chodzi mi o negatywne myśli. A w momencie, gdy znikną twoje negatywne myśli, a przynajmniej ich duża część czy większość, to okaże się, że dominuje pozytyw. Że jesteś po prostu szczęśliwy. No i to chyba największy profit z postawy wdzięczności. Dzięki postawie wdzięczności zaczniesz odczuwać szczęście. Postawa wdzięczności jest jakby dowodem twojego szczęścia. I dzięki temu, że będziesz wdzięczny, odszukasz to swoje szczęście. Zobacz, jakie to jest głębokie. Zobacz, ile rzeczy może się w twoim życiu odmienić dzięki postawie wdzięczności. Znajdziesz szczęście, ale znajdziesz również prawdziwych przyjaciół, znajdziesz miłość. Dlaczego? Dlatego, że postawa wdzięczności, a dlaczego się tak stanie? Dlatego, że postawa wdzięczności tak naprawdę jest miłością. To dzięki postawie wdzięczności okazujesz tą miłość. Akceptujesz wszystko. To jest piękna rzecz akceptować. Akceptując, wyrażasz w ten sposób swoją miłość wobec wszystkiego i wszystkich, wobec ludzi, ale wobec całego życia, całej egzystencji. I jeśli do tej pory oczekiwałeś czegoś, że się w twoim życiu będzie wiele rzeczy wydarzało, że pojawią się ludzie, pojawią się miłości, pojawi się wzajemność w twoich relacjach z partnerką czy z partnerem, No to się może okazać, że dzięki postawie wdzięczności się to po prostu zdarzy. Samo się zdarzy, samo do ciebie przyjdzie. Nie będziesz musiał się w żaden inny sposób o to starać. Po prostu miłość przychodzi wtedy, kiedy ją dajesz. Ona się odbija od tych obiektów, którym dajesz. I tak samo jest z wdzięcznością. Bo wdzięczność jest również przejawem miłości. Więc przejawiając wdzięczność, obdarowując wdzięcznością, ludzie będą wobec ciebie wdzięczni. Wydarzy ci się wiele pięknych rzeczy. Ale nie mówię tego po to, byś na to liczył. Właśnie chodzi mi o to, byś po prostu był czy była wdzięcznym. Bez żadnego oczekiwania. Bezinteresownie wdzięcznym. I dlatego zwróć na to uwagę, by po prostu być wdzięcznym, niczego nie oczekując. Dobrze, to tyle. Przy okazji oprowadziłem Cię po kolejnym fragmencie Puszczy Rzepińskiej. Dotarliśmy nad jeziorko. Ja Ci za każdym razem przy okazji moich marszów czy biegów pokazuję, że robię to na boso. To jest kolejna wartość, kolejne moje doświadczenie. Dzięki temu idę po szyszkach. Zauważ, że tu na mojej ścieżce, no, tu akurat depczę, pokazuję Ci, że depczę po szyszkach. Można po nich iść i za to też jestem wdzięczny, że one są na moim drodze, chociaż kłują mnie w nogi, ale dzięki temu rośnie moja wytrwałość, cierpliwość, odporność na ból. Dzięki temu, dzięki szyszkom łatwiej pokonuję <laughs> swoje ścieżki życia. To tyle. Piękny czas wiosny, śpiewające ptaki, ptactwo wodne, kaczki, swoje miłosne tutaj zabiegi nam okazują. Oj, dzieje się, dzieje się mnóstwo dobrego. I za to ja jestem wdzięczny i mam nadzieję, że od dzisiaj będziesz ty wdzięczny. Wszystkiego dobrego. Dziękuję Ci, że chciałeś czy chciałaś mnie wysłuchać. Dzięki za to, że jesteś. Jesteś ważną osobą dla mnie, dlatego, że dzięki temu, że jesteś, mogę być po prostu wdzięczny. Jesteś jednym z powodów mojej wdzięczności.
Niech cię to natchnie. <laughs> Naprawdę, cieszę się z tego powodu, że jesteś. Jestem wdzięczny egzystencji, że sprowadziła cię na ten świat, bo dzięki tobie jest we mnie więcej wdzięczności. Nie wiem, czy to rozumiesz, ale tak to jest. Dzięki temu, że istniejesz, jest we mnie więcej wdzięczności. I na tym mi też zależy, by dzięki temu, że to zrozumiesz, by inni się czuli też lepiej. Chodzi o to, żebyś też się nauczył być wdzięcznym za to, że inni ludzie są, bo dzięki temu świat się staje lepszy. Dzięki postawie wdzięczności, dzięki twojej wdzięczności. Hej, w takim razie jeszcze raz dziękuję. Z Puszczy Rzepińskiej o wdzięczności i samozdrawianiu mówił Piotr Kiewra. Hej!